Na program zaprasza Państwa sponsor, producent ubrań dla myśliwych, firma Graf. Na program zaprasza Państwa sponsor, firma Knieja, dystrybutor marki Browning. Sponsorem programu jest właściciel marki Swarovski Optik. Na program zaprasza Państwa firma Autofrelik, dealer samochodów marki Mercedes-Benz.
A więc zaczynamy. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku programu łowieckiego Darz Bór. Tym razem bardzo nietypowo, bo jesteśmy no, w lesie, ale nie jesteśmy sami. Zobaczcie, mam ze sobą dzisiaj naprawdę wielu gości. Jest to klasa ósma szkoły podstawowej. Dobrze powiedziałem? Tak właśnie. Zabrałem ich, zabieram ich razem z moimi kolegami z koła łowieckiego Orlik w Szczecinie na rykowisko. E, rykowisko, bardzo wspaniały czas. To czas, kiedy my polujemy, ale także chcemy dzielić się z innymi osobami e, tą wspaniałą możliwością podziwiania dzikiej przyrody. I dzisiaj właśnie chciałbym zabrać te młode osoby, aby już to zobaczyły. Część z nich już kiedyś była ze mną w lesie, właśnie na takim rykowisku, ale dzisiaj jest ich naprawdę sporo i będzie sporo atrakcji, bo to nie tylko samo rykowisko, ale coś jeszcze. Zaczynamy!
Czyli dzisiaj nie polujemy. Dzisiaj będziemy zdradzać sekrety dzikiej przyrody nastolatkom. Będzie także kolejna okazja, by wprowadzić w życie naszą wspólną akcję Ekoprojekt Graf. Będziemy rozmawiać o jeleniach, o dzikach, sarnach i rykowisku. Będzie spacer po lesie, będzie wspinanie się na ambonę, zwyżkę, ale przede wszystkim będą dzikie zwierzęta na wyciągnięcie ręki. Na koniec zaś wspólne ognisko i pieczenie kiełbasek. To będzie naprawdę udany dzień. Na program zaprasza Państwa sklep Colt, dystrybutor urządzeń termowizyjnych marki Night Pearl. Na program zaprasza sponsor kolba kropka p l, dystrybutor sprzętu myśliwskiego marki Primos Hunting. Sponsorem programu jest firma Prostore, dystrybutor latarek marki L E D Lenser.
Na program zaprasza Państwa producent specjalistycznych obroży dla psów, Tracker. Nasze spotkanie w lesie z młodzieżą zaplanowaliśmy dużo wcześniej. To dodatkowe zajęcia po zakończeniu dnia nauki w szkole i z góry było wiadomo, że nie skończą się szybko. Mimo to dzieci wręcz same naciskały, że chcą iść do lasu. Na początku spotkania Przemek przedstawił reguły, jakie będą obowiązywały w czasie zajęć. Był także czas na edukację ekologiczną i opowieść o akcji Make Your Life Clean. Było jak zwykle sporo pytań o to, co się wydarzy, ale to bardzo dobrze.
Wybierzemy się w takie miejsce, gdzie mam nadzieję, że spotkacie, zobaczycie jelenie. Każdy z was, e, mam nadzieję, że podzieliliście na trzyosobowe grupy. Cieszy mnie to bardzo. E, mamy sześć przygotowanych miejsc, a więc osiemnaście osób możemy zabrać spokojnie i posadzić w różnych miejscach. Najdalej od siebie będziecie siedzieli, siedzieli ponad kilometr. Ale nie martwcie się, bo zawsze w pobliżu będzie jakiś opiekun. Będę ja, będzie Karol, będzie Hubert, ewentualnie Afera. Czy wiecie, co to jest rykowisko? Co to jest rykowisko?
No,
Co to jest?
No, no, no.
Nie, no co to jest rykowisko? Nie. Nie sarny.
No nie wiem. Łanie.
Bardzo dobrze, bo tak, e, żona jelenia to?
Łania, a sarna to jest...
Ż, tak, tak, to jest, to jest pa, pani sarna to jest koza. Bardzo dobrze. E, a czy jelenie mają rogi?
Nie wiem, mają takie świece, nie świece to takie kości. Kości.
Widzę, że jest debata na ten temat, ale to bardzo dobrze. Są ko- co mają kości? Kości muszą mieć. Oczy, świece, tak, jak najbardziej. Lampy u wilka. Jak zobaczcie, jak się lampy zaświecą, to znaczy, że wilk. Albo mój samochód. Jedno z dwóch. Eee, teraz tak. Generalnie rzecz biorąc, rykowisko to jest takim bardzo fajnym okresem w życiu jeleni, dlatego że ono się zdarza raz w roku, tak? To jest okres godów. E, te jelenie wtedy tak naprawdę mm, bardzo mocno dają w znaki się całemu otoczeniu. Bo nie dość, że potrafią zniszczyć na przykład drzewa, e, młode drzewka i e, poniszczyć korę e, i zniszczyć trochę krzaków, trochę trawy. Robią to po to, aby zaznaczyć swój teren. W czasie rykowiska e, jelenie byki, które często chodzą razem w jednej chmarze, w jednej grupie, rozdzielają się i walczą o to, aby zdobyć jak największy harem, a więc jak najwięcej partnerek po to, żeby przedłużyć gatunek. No i to jest ten właśnie taki okres, kiedy one strasznie ryczą. Czym głośniej ryczą, Tym im się wydaje, że ten byk jest silniejszy, większy, e, mocniejszy, ale to też nie do końca tak jest, bo najstarsze, największe byki na przykład wcale aż tak głośno się nie odzywają. Wydają czasami jeden, dwa dźwięki, mają tylko jedną partnerkę, czasami dwie, a byki, które są młode, które mają pięć, sześć lat, potrafią mieć nawet czterdzieści. Jelenie generalnie rzecz biorąc budują sobie takie haremy. Jest dużo tak zwanych młodych jeleni, to są chłysty. Takie podrostki, które chciałyby dołączyć do takiego haremu, ukraść parę łań takiemu dorodnemu jeleniowi, no ale on wtedy walczy z nim. Dzisiaj tutaj może się okazać, że też coś takiego zobaczycie. Wiemy, że chodzi tutaj jedna duża chmara czy dwie, są też mniejsze, ale są też inne zwierzęta. Dzisiaj chciałbym, żebyście spróbowali posłuchać tego, co będzie się działo na rykowisku, ale też chciałbym, żebyście obserwowali zwierzęta, które wyjdą. Każda grupa dostanie długopis, notes i lornetkę. Będziecie obserwowali tą zwierzynę, która wychodzi i chciałbym, żebyście zapisali na tych kartkach, jaka to jest zwierzyna. Żebyście opisali. A jeżeli na przykład zobaczycie jelenia, byka, który ma poroże, to chciałbym, żebyście patrząc przez lornetkę spróbowali policzyć odnogi, które ma na tykach. Generalnie ja spróbuję też wejść w środek całego tego miejsca i będę spróbował ryczeć, udawać byka. Na początku młodego takiego, jeżeli zobaczę jakieś inne jelenie, po to, żeby je troszeczkę zdenerwować, żeby one spróbowały wyjść, pokazać się. Jelenie będą się pokazywały mniej więcej za godzinę, więc mamy godzinę na to, aby trafić w miejsca, w których będziemy siedzieć. Właśnie opowiedzieliśmy o akcji Make Your Life Clean, opowiedziałem o zasadach bezpieczeństwa i za chwileczkę udamy się do lasu, właśnie na miejsce, gdzie każdy znajdzie swoje miejsce do posiedzenia, do posłuchania, do pooglądania, do tego, aby zobaczyć dziką przyrodę troszeczkę bliżej.
Zanim wszyscy wyruszyli do lasu, Przemek miał kolejną niespodziankę, którą wszyscy się lekko zdziwili. Każda osoba została opryskana specjalnym preparatem maskującym zapach. Oczywiście Przemek również zaaplikował to na siebie. Później był już tylko odbiór specjalnych toreb na śmieci i nie tylko, od firmy Graf oraz małych linek Runlock. Losowanie miejsc obserwacji poszło szybko, tak samo jak przekazanie sprzętu do obserwacji, lornetek myśliwskich. Czasem było trochę pytań, na które chętnie odpowiadali koledzy myśliwi z Orlika. Gdy wszyscy zostali zaopatrzeni w sprzęt i przydzieleni do opiekunów, nadszedł czas, by wyruszyć w teren.
W czasie spaceru do zwyżek Karol bardzo dużo opowiadał o terenie, na którym dzisiaj przeprowadzaliśmy akcję. O tym, skąd mogą przywędrować jelenie, o ich zwyczajach i tym, czego w lesie nie należy się bać. Było wspólne poszukiwanie tropów, podziwianie dzikich ptaków i roślin, które mijaliśmy w drodze na stanowiska obserwacyjne. Były także zwierzęta. Na początek sarny, które udało się zauważyć jeszcze przed zajęciem miejsca na ambonie. Na ambonie zwyżce od razu było co robić. Lustrowanie terenu to ciekawe zajęcie. Odszukanie zwierząt pośród traw i zarośli nie było łatwe, ale ekscytujące. Obserwacja wychodzącego byka i od razu sporo pytań, ale i ekscytacji w szeptach. Opiekun na ambonie wyjaśniał, jak nazywają się poszczególne odnogi na tyce jelenia. Oczniak, nadoczniak, opierak i co to są róże. Pomagał także zwrócić uwagę na inne zwierzęta, które gdzieś w oddali pojawiły się na przedpolu razem z kolejnym bykiem. A zresztą posłuchajcie sami.
Od dołu się patrzy.
Spokojnie, jeszcze daleko jest to jeszcze jest. Ale on chyba tam siedział w tej trawie cały czas.
Możliwe. Wiemy na pewno na jedno. Wiesz ty.
Tego wieczoru dzika zwierzyna pojawiła się jak na zamówienie, a byki, gdy zrobiło się już lekko ciemniej, rozpoczęły swój koncert. Wszystko działo się pod samymi ambonami.
Wspaniały król puszczy podszedł na kilkanaście metrów od naszych obserwatorów, jakby chciał zaprezentować im swoją siłę i charakter. Było niesamowicie. Kilka godzin siedzenia, słuchania i podglądania i trzeba było coś przekąsić. A gdy zrobiło się już całkiem ciemno, wszyscy mieli bardzo zadowolone miny, bo zbliżała się kolejna wieczorna atrakcja. Spacer po ciemnym lesie z latarkami też był swego rodzaju atrakcją, a patrząc po minach nastolatków, jak do tej pory mieli same pozytywne wrażenia, które zostaną w nich na zawsze. Ogrzać się przy ognisku przyszły na początek dziewczyny, które miały zwyżki bardzo blisko naszej wypadowej bazy. Powoli z lasu wyłaniali się kolejni uczestnicy naszej leśnej lekcji, by również przyjąć odrobinę ciepła z płonących kawałków drewna. Wszyscy uśmiechnięci i zadowoleni. Zanim jednak wszyscy rzucili się do jedzenia, Przemek postanowił jeszcze chwilę porozmawiać z młodzieżą.
No i skończyło się. Wszyscy szczęśliwie wrócili na miejsce, skąd wyruszyliśmy. E, jak widzę, to wszyscy zaaferowani. Widzieliście coś? Tak, podobało się? No to rewelacja. Eee, z tego, co już zdążyłem się dowiedzieć, bo dzwoniono do mnie w czasie rykowiska, że były jelenie, były dziki, były sarny. Ktoś podobno widział nawet gdzieś albo słyszał wilka. Eee, byki ryczały. Było naprawdę zacnie. Eee, wszyscy mają jakieś wrażenia. Wszyscy czegoś się nauczyli? Coś zobaczyli ciekawego? Coś, czego wcześniej nie widzieli?
Słuchajcie, zadowolone miny e, tych młodych osób mówią same za siebie. No a teraz e, czas na to, żeby zjedli kiełbaski, żeby e, zostali nagrodzeni za to, że spędzili kilka godzin na ambonie. No i mam nadzieję, że za chwilkę jeszcze z kilkoma z nich porozmawiamy i dowiemy się e, czegoś więcej. Afera też stęskniła się za mną, bo była tutaj, pilnowała ogniska. A co będzie się działo dalej? To za chwilkę zobaczycie. Siadam koło Hanki, a już, a już, a już, a już powiem wam, już, już powiem dlaczego. Hania, dzwoniłaś do mnie dwa razy. Powiedz, co ty tam widziałaś?
Jelenia.
Jednego?
No. No, ale to za pierwszym razem widzieliśmy dwa, później był jeden, a później były dziki.
A yy, co widziałaś?
Dwa jelenie.
Dwa jelenie. A
Saren czy jakoś tak?
dobra, a generalnie jelenie ryczały?
Tak.
Czyli podobało się to wszystko?
No tak, wrażenia były.
U kogo, u kogo było pod samą amboną? Na trójce była pod samą...
dziesięć metrów od nas był jeleń i takie wielkie miał rogi.
Poroże.
No, poroże.
To, jak się mówi na je? Czternastak. To był pod naszą amboną.
Yy, co widziałaś jeszcze?
No ja widziałam to, co ona, bo ja z nią byłam.
A to wy wszyscy byliście razem na jednej, na jednej zwyżce.
Ona i Monika.
Chłopaki, a wy co tam widzieliście?
A, mogę? Widzieli, słyszeliśmy wilka, widzieliśmy cztery sarny, yy, były jeszcze jelenie. Co tam? Nie, yy, były jeszcze, był jeden dzik i było dużo wiewiórek na drzewach.
Okej. Eee, a wy co widzieliście?
Sarny, sarny chyba trzy czy dwie? Tak, trzy sarny, jelenie i słyszeliśmy wilków.
Eee, a słuchajcie, a, a, a jeszcze mam takie pytanie. Czy to było straszne przeżycie? Eee, czy, czy, czy to było straszne siedzieć na tej zwyżce, ambonie?
O, dawaj dalej. Ja.
Jak było?
Strasznie.
Strasznie. Dlaczego było strasznie?
No bo jak ten jeleń był obok nas, no to my się bałyśmy, że on do nas podejdzie, nam skoczy na tą zwyżkę i nam coś zrobi. Ale było...
Eee, a ty się też bałaś?
Nie.
Dlaczego?
Bo nie miałam czego.
Chłopaki, a e, wy się nie baliście tak długo gdzieś tam sami siedzieć?
Nie.
Tak?
Tak.
I było bezpiecznie?
No bezpieczniej, tylko że ławka się załamała.
Ale widzę, że jesteście bardzo ciepło poubierani. Ten strój się przydał?
Przydał, bardzo.
A kto zmarzł?
Ja!
No, to widzę, że wszystkim trochę tyłeczki przymarzły, ale przy ognisku jest ciepło, nie? I co teraz, i co teraz y, wszyscy będą szamać kiełbaski? A wiecie, że mam też jeszcze pianki? O, wiedziałem, że ten, że, że, że trzeba. Cała masa e, wrażeń, wszyscy zaaferowani, ale w tej chwili najważniejsze są e, kiełbaski, pianki, które za chwilkę będą smażone na ognisku i każdy musi coś e, skonsumować, coś zjeść. E, Jest ketchup, jest musztarda, są napoje, wszystko jest. E, także e, jak widzicie, jest naprawdę cały wielki rozgardiaż. Najważniejsze w tym wszystkim jest to, że dzieciom bardzo się to podobało. Dzieciom to tak naprawdę już młodzież, trzynasto-czternastoletnie osoby, które e, trafiają do lasu, które same chcą e, tam pójść e, i same się tym interesują, tworzą specjalną grupę nawet na e, Messengerze, do której miałem zaszczyt dołączyć, e, gdzie ustalały ze mną, co będziemy robić, co będziemy oglądać. No i te niezapomniane wrażenia z dzisiejszego wieczoru. Wszystkim się chyba naprawdę podobało, no bo widzę, jak oni są zaaferowani. Zachęcam was, żebyście też zabierali, e, zacznijcie od swoich dzieci, e, a jeżeli będziecie mieli możliwość współpracować z jakąś szkołą, e, z jakąś młodzieżą w waszej miejscowości, to również zabierzcie ich do lasu i pokażcie to niesamowite widowisko, jakim jest właśnie rykowisko. A jeszcze mam jedno pytanie. Rozdałem wam torby. Czy udało się jakieś śmieci zebrać ze sobą? Tak? To bardzo dobrze, to bardzo dobrze. Wszystko zostało posprzątane, a więc e, nawet eko-torby e, z naszego projektu e, bardzo się przydały. Pewnie przydadzą się też następnym razem. No i cóż, nie wiem kiedy, jak pójdziecie do lasu, pójdziecie na, na grzyby, nad wodę, to wtedy możecie zabrać ze sobą. Teraz chwila przerwy na zjedzenie, a później jeszcze dwa słowa na pożegnanie.
Kiełbaski pieczone na ogniu, to jest to. Pełna integracja, wspólne opowieści, żarty i czasem jeszcze kilka pytań o to, jak jest na polowaniu, czy myśliwi nie boją się być sami w lesie oraz jak długo te jelenie jeszcze będą ryczeć. Gdy wszyscy już troszkę pojedli, Przemek przed kamerę zaprosił wychowawcę klasy.
Wieczór, pieczenie kiełbasek, część ekipy już nam odjechało, ale chciałem zapytać, jak jako opiekun podchodzisz do tego, czy, czy to była fajna inicjatywa?
To myślę, że tak. Dzieciaki przeżywają coś zupełnie innego. Nie jest to wycieczka zorganizowana, w której jest pełen komfort, o których się dba, że tak powiem, na każdym kroku. Są to dzieci, które muszą być wytrzymałe na pewne nie dyskomforty, czyli na przykład na zimno, na jakieś tam niedogodności, na jakieś ciasnoty. I to chyba jest najcenniejsze, bo zbierają pewne doświadczenie, które im się naprawdę super przydaje. No tak mi się wydaje. To jest potrzebne dzisiaj.
Ale mi się podobało chyba to też, że ta lekcja była tak trochę inaczej przeprowadzona, bo to miała być trochę taka lekcja poglądowa, żeby zobaczyć, jak ta dzika przyroda wygląda, bo samo to, że nawet oni do nas dzwonili, tak, że o, widzimy jelenia, dzika, coś tam, te wrażenia.
Na pewno tak. Dzieciaki się, że tak powiem, ekscytowały każdym widokiem każdego zwierzaka, które zobaczyły. Wrażenia były takie, że chyba nie wiedziały i nie spodziewały się, że mogą tak reagować, jak reagowały potem, jak już zobaczyły. No i myślę, że ciężko im było wytrzymać na tych zwyżkach, tych ambonach, żeby nie nawoływać siebie albo żeby nie próbować tajemnie numerów tam wykręcać i dzwonić do nas, ale na pewno lekcja wyjątkowa, inna, na pewno wrażeniowa i pozostawi duży ślad.
A same odgłosy, rykowisko po nocy.
No tak, to one słyszały, mówiły, dzieliły się, więc myślę, że wszyscy, którzy słyszeli to choć raz, nie zapomną już tego na pewno. I nasłuchiwania były jedne przez drugich, uciszania były jedne przez drugich, więc super sprawa.
Zresztą, zresztą nadal cały czas siedzą, cały czas coś tam jeszcze konsumują. To chyba dobrze.
I będą jeszcze długo pewnie opowiadać. Nam nie opowiadają szczegółów. Te szczegóły pewnie zostawiają dla siebie różne, różne komentarze, różne oceny ty, tych sytuacji, które przeżyli, ale najważniejsze jest doświadczenie. To mają, tego im nikt nie zabierze. I to jest super.
No i fajnie, i fajne jest to, że kolejny raz chciały iść.
Tak. Chciały jeść i mało tego, jeszcze chcą jeszcze.
I chcą jeszcze.
I chcą jeszcze.
No to właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję ci bardzo.
No i jak tu nie angażować się w tego typu edukację, skoro sama młodzież, nastolatki chcą poznawać i dziką przyrodę, i łowiectwo.
Koniec wieńczy dzieło. Zostałem już praktycznie sam. Jest ze mną jeszcze Hubert, który pomaga mi tutaj wszystko do końca poogarniać. Ten wieczór, to popołudnie było naprawdę bardzo udane. Dzieciaki mega zadowolone, ale to wszystko nie udałoby się, gdyby nie nasi partnerzy. A więc chciałbym jeszcze raz na sam koniec podziękować Kołu Łowieckiemu Orlik ze Szczecina za to, że udostępniło łowisko, zablokowało kilka rewirów po to, abyśmy razem z dziećmi mogli posłuchać rykowiska, pooglądać Wspaniałe widowiska. Chciałbym podziękować też firmie Graf, partnerowi mojej fundacji, Fundacji Las i Woda, za to, że wyposażył nas w te torby. Jak widzicie, udało się tych śmieci troszeczkę pozbierać. Ekoprojekt Graf Make Your Life Clean to naprawdę zacna inicjatywa. A już niedługo dowiecie się, w jaki sposób zdobyć samemu taką torbę. Oglądajcie nasze odcinki, szukajcie informacji na Facebooku. Dzieciom podobało się bardzo na naszym rykowisku. osiemnaście osób, które wy-, wybrało się z nami do lasu, było naprawdę zadowolone. Taka inicjatywa to jest bardzo fajna rzecz. Zachęcam Was do tego, abyście również w swoich kołach łowieckich zabierali Waszych bliskich, Wasze dzieci, może kolegów, koleżanki Waszych dzieci ze szkoły, po to, aby pokazać im, jak wygląda dzika przyroda. Cała ta wiedza, którą udało nam się przekazać w te kilka godzin, na pewno zaprocentuje. Bardzo wszystkim się podobało. A najważniejsze w tym wszystkim jest to, że robimy coś więcej niż tylko polujemy. Że staramy się promować łowiectwo wśród osób tych młodych, które być może niedługo będą zastanawiały się, co ze sobą zrobić. Być może zastanawiają się, czy pasja łowiecka w nich niedługo rozkwitnie, czy nie. Być może wśród osób, które chciałyby spróbować i zobaczyć, jak to jest na polowaniu. I to jest w tym wszystkim najważniejsze. A że pogoda przepiękna, bo świeci słoneczko. Wczoraj na rykowisku były dzieci, a dzisiaj będę ja. A jak to się wszystko skończy? Tego nie wiem, ale wiem na pewno, że bycie na łonie dzikiej przyrody, podglądanie jej, podsłuchiwanie, próba nawet rozmowy, to jest naprawdę coś niesamowitego. Ja cały czas się uczę, bo uczyć trzeba się cały czas, podglądając tą dziką przyrodę, będąc blisko niej. Bierzcie przykład z nas, realizujcie tego typu projekty w swoich małych ośrodkach, w swoich kołach łowieckich, w swoich gminach, gdzieś, gdzie mieszkacie. Zabierzcie nawet kilka osób i pokażcie im, jak to wszystko wygląda. Naprawdę nie potrzeba bardzo wielu wysiłków, a wszystko to zaprocentuje w przyszłości. Do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku programu łowieckiego Darz Bór. Ja idę na polowanie. Mam nadzieję, że dzisiaj wieczorem będą ryczeć tak samo jak wtedy, kiedy były dzieci.